Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Moje siedem, odcinek siódmy. Gniew. Gniew był moim najcięższym grzechem. Nie dlatego, że był najszybszy, tylko dlatego, że był końcowy. Wszystko wcześniej, pycha, chciwość, zazdrość, nieczystość, nieumiarkowanie, wcześniej czy później kończyły się właśnie na nim. Gniew był miejscem, w którym cała ta energia zbierała się w jedno i wybuchała. Nie byłem człowiekiem, który się zamyka, nie byłem cichy, nie byłem wycofany. Miałem w sobie dużo energii. Za dużo. Kiedy wcześniejszy grzech dokładał paliwa, pycha dawała przekonanie, że mam rację, chciwość i zazdrość dawały napięcie, nieumiarkowanie rozregulowywało ciało, alkohol zdejmował hamulce. Gniew był naturalnym skutkiem ubocznym. To nie był gniew jednorazowy, to był stan. Przez gniew walczyłem o siebie. Tak mi się wtedy wydawało. Nietolerowanie czyjegoś zdania, awanturniczość, impulsywność, wybuchowość, czasami słowna, czasami fizyczna, a potem cisza i wyrzuty sumienia. Gniew nie rozwiązywał problemu. On tylko na chwilę zdejmował napięcie, a potem wracał ze zdwojoną siłą. Po wybuchu przychodził wstyd, po wstydzie poczucie winy, po winie jeszcze niższe poczucie własnej wartości i znowu gniew. To była spirala, samonapędzająca się. Im bardziej byłem na siebie wściekły, tym bardziej byłem wściekły na świat. Im bardziej byłem wściekły na świat, tym bardziej nienawidziłem siebie. Najgorsze było to, że gniew nie kończył się na rzeczywistości. On żył w mojej głowie. Prowadziłem wewnętrzne monologi, planowałem kłótnie, rozgrywałem rozmowy, które jeszcze się nie wydarzyły. Wygrywałem je w myślach, przegrywałem je w emocjach. Gniew był w snach, był w wyobrażeniach, był w napięciu ciała. Samo wyobrażenie przeciwnika powodowało, że krew zaczynała krążyć szybciej. To był permanentny stan pobudzenia. Dzisiaj wiem, że mój organizm żył w trybie walki. Kortyzol, adrenalina, napięcie mięśniowe, płytki oddech, podwyższone ciśnienie. Układ nerwowy był przeciążony, ciało nie miało regeneracji, a alkohol? On nie uspokajał, on tylko wyłączał kontrolę. Po nim gniew wracał silniejszy. Najtrudniejsze było to, że ten gniew nie był skierowany głównie na innych. On był skierowany na mnie, na to, że moje życie nie wyglądało tak, jak powinno, na to, że realizuję cudze oczekiwania, na to, że nie potrafię się wyrwać, na to, że nie wiem, kim naprawdę jestem. Bo to był gniew wewnętrznego dziecka, które nie miało prawa głosu. Gniew nie zniknął dlatego, że ktoś mi powiedział, żebym się uspokoił. On zaczął znikać wtedy, kiedy przestałem z nim walczyć, a zacząłem go rozumieć. Zobaczyłem, że gniew to sygnał, nie wróg, sygnał przeciążenia, sygnał przekraczania granic, sygnał braku spójności ze sobą. Kiedy zacząłem porządkować wcześniejsze warstwy, alkohol, jedzenie, poczucie wartości, granice, gniew stracił paliwo.
Dzisiaj gniew się pojawia, bo to ludzka emocja, ale nie rządzi mną, nie prowadzi mnie. Jest informacją, nie napędem. Jedno zdanie na koniec. Gniew nie był moją siłą. Był krzykiem organizmu, który za długo żył w napięciu i nie miał innego języka, żeby powiedzieć dość. Dziękuję Tobie za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.